Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 19. Ja jestem Łuki i trochę się wydarzyło od ostatniego odcinka. Zapytajcie się, co się wydarzyło. Oto, że się wydarzyło, że skosiłem obydwa rodzaje zbóż na obydwu polach, czyli 19 i 20. I troszeczkę tutaj się powiększyło słomy, co będę miał problem z pozbieraniem tego i zrobieniem na belkę, ale sobie z tym poradzę na spokojnie. Tutaj gdzieś już miałem pracownika, nie pracownika, tylko miałem tutaj przygotowany sobie ciągnik z siewnikiem, bo tutaj tu kupiłem sobie nawozu oraz nasion w workach. I muszę sobie to teraz napełnić, ale do samego końca bym chciał, czyli halo? F1 uzupełnij RK. Czemu to nie chce działać? Co jest grane? Nie masz dostępu do... Co? Ale dziwny błąd. Czekajcie, zmień znacznik. Czemu to się nie chce napełnić? O kurka. Tak, jak jeszcze raz wyłatuję wszystko. I teraz będę napełniał sobie to. Uzupełnij, dobra. Zboże się tutaj już napełnia. To pełna. Tutaj sobie podjadę jeszcze teraz z tamtej strony. To było dziwne, przyznam. Bardzo dziwne to było. No ale okej. Dobra, nie wiem, nie komentuję, nie wiem czemu to tak się stało, a nie inaczej i nie chciało na początku napełnić tutaj zbiornika w siewniku. Ale no cóż, tematu nie było i mogę stwierdzić, że można <laughs> jechać dalej. Czyli jeszcze raz zasieję sobie jęczmień, a tak zasieję sobie rzepak, bo jak tutaj wygląda sytuacja tutaj? Tutaj wygląda tak sytuacja, pszenica, jęczmień. Teraz zasieję sobie jeszcze raz pszenicę i potem soję, tak? Chyba tak. Tak, soja. Nie soja. Owies. Przepraszam, owies. No, czyli wszystko wiadomo, czyli spotkamy się na gospodarstwie. Na początek to sobie tutaj zatrudnię pracownika, aby tutaj mógł spokojnie sobie siać.
jęczmień czy pszenicę. Teraz muszę sobie tak jeszcze raz spojrzeć. Owies, rzepak, soja, to nie trawa, pszenicę sobie zasieję. A potem na tym większym polu zasieję sobie owies. I tak będziemy tutaj ciężko pracować. Za chwilę zobaczę sobie kolejny kontrakt, jaki mogę sobie tutaj pod siebie zabrać. Czyli pracownik już wkracza do akcji. A ja teraz sprawdzę sobie kontrakty, jakie tutaj mam do wybrania. Zbiór plonów za 27 tysięcy, zbiór plonów za 25 tysięcy. Te duże zadania opłacałoby się brać. Dlatego ja bym zabrał pole numer 10 i teraz to pole numer 10 jest tu. Czyli robota będzie na kilka dobrych godzin. A tutaj kultywatorowanie, czyli malutko, ale pole też jest pewnie małe. 22, tak? Jak to jest 22 pole? 22. No nie jest aż tak duże. Wiecie co? To ja ogarnę sobie tutaj z zbiorem plonów. To będzie akurat ok. Czyli przyjmij kontrakt i wypożycz przedmioty. Wypożyczamy, bo nie stać mnie na większy pokaz. Także tutaj pracownik niech sobie tam zbiera. Nie zbiera, tylko zasiewa. A ja zabiorę sobie cięższy sprzęt i zawieziemy go sobie spokojnie najpierw tam na pole numer 10, czyli pole numer 10 tutaj koło wyżej od naszego pola. I sobie od razu tam też zatrudnię pracownika i przyjadę sobie od razu z tirem. Ja tutaj jeszcze mam przyczepkę do headera chyba, to co ja wiem. Chyba. Tak, a gdyby sobie z tego tak tutaj posłużyć. Czekajcie, ja sobie z tego skorzystam. Troszeczkę jedynie ten worek z nasionami tutaj przesunę. Zobaczymy, czy to się da. Bo skoro mamy tą przyczepę do headera, to czemu by nie? Trochę tam poprzesuwam, ale trudno się mówi, nierealistycznie, ale cóż. I teraz to sobie tak dopiero tak sobie ładnie tutaj to położę. Czekajcie, teraz. I teraz G, opuść. Ja spróbuję odjechać ten tira, bo ten tira mogę sobie tutaj zawracać. Odjadę sobie tą Tatrą. Mógłby tam czasem zawracać. Okej, gotowe. I teraz tutaj.
Tak jak myślałem. Przeszkadzało. Okej. Jeśli ty na pewno pomału słuchajcie, to będzie lepsza opcja. Znowu tutaj przesunę ten worek. I tam trochę też przesunąłem tę przyczepę. To samo miejsca i źle stanąłem. Ale to się da, na spokojnie to się da. Dobra, jest gotowe i można już tutaj jechać tam na pole. Czyli przyczepa do headera się jak najbardziej przydała i nie będę w ogóle zajmował dużo miejsca na drodze. To teraz idealnie się cofnąć, żeby tater tylko tam z tyłu nie zahaczyć. I słuchajcie, taka mała informacja. Najprawdopodobniej możecie dzisiaj słyszeć jakieś tam odgłosy dodatkowe albo jakieś takie dziwne dźwięki w tle, spowodowane tym, że właśnie <laughs> pozostali członkowie rodziny są w stanie i może być taki malutki, może nie problem, ale możecie słyszeć po prostu, o. Zawsze to tak jest, jak ja nagrywałem. Czemu kuźwa czekacie? Ja muszę odjechać tą przyczepą z tą Tatrą, bo ja nie wyjadę z tym wózkiem. Mówię to zrobić, bo inaczej nie wyjadę. Lusterka są takie mało przydatne w tym farmingu. Niestety, nie da się inaczej. Trzeba tak z lotu ptaka to zrobić. Ciekawe, czy w farmingu 22 będzie już tak inaczej. Dobra. Mamy to, trochę sobie tam cofnę. I teraz sobie dopiero wyjadę. Gdzieś indziej tutaj tak wstanę. Bo zawadza mi to. Normalnie mi to zawadza, inaczej nie mogę wyjechać. Dobra, wyjechałem i teraz dopiero mogę pobawić się tutaj kombajnem Holmerem Terra DOS T440. Czemu by nie modeli też już się tam trochę uczę, to dlatego będzie git. Dobra, możemy śmiało tutaj pojechać sobie. Nie mogę przyłączyć sobie, słuchajcie, nadal do tych kierunkowskazów, bo jeszcze od ostatniej transmisji na żywo nie mam przyłączone sobie scen w OBS-ie, dlatego wygląda tak sytuacja, a nie inaczej. Dobra, mogę śmiało startować i jechać sobie na moje pole. Ten header to nie jest tak do końca ułożony, jak powinien być, bo jeszcze jest szansa, że się gdzieś tam nim zahaczę, dlatego muszę tak troszeczkę jechać środkiem ulicy, ale to się da. Tutaj taki większy łuk zabrać, o ile się da. I się dało. Tak jest, dokładnie większy łuk. A tutaj spróbować tak jechać środkiem ulicy, bo mam źle położone po prostu tutaj header na przyczepie. Nigdy tak słuchajcie nie robiłem. Zawsze podłączałem sobie header do kombajnu i to stwierdziłem, a jadę, a jadę, jedynie zjadę na pobocze osobówce, ale dzisiaj robię, jak widzicie, troszeczkę inaczej. Dlatego sytuacja wygląda tak, a nie inaczej. Tutaj też taki długi łuk zrobimy.
Żeby nie zahaczyć, ale zahaczę za chwilę kombajnem o znak. A nie chciałbym. Na razie gram na klawiaturze i myszce, nie? Ale jak za niedługo będę miał kierownicę do farminga, to wtedy dopiero będzie wielki znak zapytania. No jakby nie było. Dobra, mogę śmiało tutaj odczepić tą przyczepkę. Niech osobówka sobie przejedzie. Podłączę sobie header i zaczniemy coś działać. Oczywiście troszeczkę ja sobie pozbieram troszeczkę. Tutaj będzie kopał też pracownik. Dobra. Trochę z lotu ptaka, trochę z kopiny. Co tam, to nie zaszkodzi. I teraz znowu czeka mnie długie zbieranie ziemniaków, tak co tutaj widzę. Najpierw musi się tutaj oczywiście rozłożyć, bo nie rozłożyłem prędzej kombajnu, dlatego się musi rozłożyć. I teraz zaczął właśnie kopać nie ziemniaki, tylko burak cukrowy. Dobra. Pracownik zaczął pracować, jest gitara i teraz jeszcze muszę Tatrą tam podjechać, ale coś czuję, że ja tutaj takiej gitary nie wycofam, chociaż spojrzę, czy ja będę umiał posługiwać się tutaj. No nie, nie będę umiał się posługiwać się tutaj za bardzo. Nie, no nie. Odpada. Odpada, lusterki odpadają. Jeszcze nie umiem się tym obsługiwać. Mam nadzieję, że to będzie naprawione w przyszłości w farmingu. Jak na razie to trzeba sobie tak radzić, a nie inaczej. Dobra. Jedziemy na to nasze pole. Tam trochę widać w tych lusterkach, no nie można powiedzieć, czy nie. No ale to jeszcze brakuje do efektu finalnego. Czyli dzisiaj takie to jakby sianie oraz wykonywanie kolejnego kontraktu, bo spadłem poniżej 26, poniżej 30 tysięcy i to jest taki minus z mojej strony, bo nie chciałem tak poniżej 30 tysięcy spadać. No ale no cóż, trudno się mówi. Jestem tutaj przy polu, muszę zaparkować obok pola. Oczywiście też odsłonię sobie przyczepę. Bo jak tutaj pójdziecie w tą stronę, to być może się opróżni troszeczkę, a może i nie. A ja słuchajcie, tutaj zajmę się troszeczkę sianiem. Tak, przejdę sobie na sianiem i troszeczkę sobie tak pozasiewam. Mniej więcej wiem, jak mogę jechać z kabiny, żeby wszystko ładnie tutaj było posiane. Także no, co, zabieramy się do roboty. Okej.
Więc no tutaj słuchajcie, tak za bardzo nie mam wam nic takiego ciekawego do opowiadania, po prostu sianie pszenicy oraz można powiedzieć, że tam troszeczkę kontrakt się wykonuje. Ale teraz za chwilę spojrzę sobie tutaj na krówki, albo na inne zwierzęta, bo będzie trzeba się tym i tak zainteresować, ale najpierw to trzeba tutaj sobie wykupić ziemię. Dlatego trzeba tutaj pracować i jeszcze raz pracować, bo pieniądze są potrzebne do inwestycji. No bez inwestycji my tutaj niczego dalszego nie zrobimy. Oczywiście standardowo sobie kubeczek sobie napoju mam przygotowane, także podczas nagrywek też mogę sobie popijać. Nie wiem czemu, ale przycina mi czasem grę. Nie wiem czemu. Miejsca na dysku mam dużo. Także to taki znak zapytania. Nie wiem czemu to tak mi tak to czasem tutaj robi, ale mam nadzieję, że powtarzać się czasem nie będzie. Wiecie co? Ja przejadę sobie teraz tak przez środek pola. Nie równo z granicą, ale i tak będę musiał tam jechać równo z granicą, także no mogę akurat sobie tutaj wjechać w pole siewnikiem. Jak tylko mi wygodnie, bo i tak całe pole musi być zasiane i tak. A tak podzielić sobie takie kawałeczki mogę bezproblemowo. Będę potrzebował więcej tych tutaj maszyn rolniczych, typu siewnik, bo tamto pole już też by mogłoby być robione. Tylko że za bardzo pracowników też nie chcę zatrudniać, bo to i tak wychodzi na równo i tutaj są potrzebne tak naprawdę kolejne pieniądze co do inwestycji, dlatego no tutaj trzeba powolutku się tym obsługiwać. Ale naprawdę nie wiem czemu czasami tutaj mi przerywa tutaj czasem farminga, granie w farminga, widzicie? Takie czasem przecinki, a FPS-ów mam 60. Standardowo, tyle ile powinno być. Nie wiem czemu, naprawdę nie mam pojęcia. Może błąd gry? Nie wiem, ale trzeba się tym przyzwyczaić. Czasami mi przytnie, czasami nie. To jest farming, słuchajcie, to jest, słuchajcie, farming. Tutaj też mam tą glebę tak źle ogarnięte. Bo to jest taki pagórek i inaczej wykręcić nie idzie. Jedynie bym musiał cofać się maszyną z powrotem od początku pola. Ale to jest taki minus, bo to nie szłoby w ogóle drugi raz go posiać i robisz kolejną trasę, czyli Jazdę w jednym kierunku robisz tak naprawdę na daremno, bo nie zasiewasz w ogóle. Jak ja bym z tamtych drzewek jechał w tą stronę pola, bym jechał, to trasa taka na marne, bo to się nie da inaczej ogarnąć. I ciekawe, jak często będziemy tutaj zacinało. Ja mam oczywiście do tego cierpliwość bardzo dużą. Nieraz przy tym, nieraz nie. Nie wiem od czego. A ogólnie to po tej nagrywce sprawdzę sobie, czy na pewno mam wystarczającą ilość miejsca na dysku, ale na pewno, bo jak ja bym miałbym malutko miejsca na dysku, to w ogóle by się nie nagrywało i komunikat by wyskoczył. Bo widzicie? I jest teraz pod górkę, nie? Teraz ja sobie szybciutko tak zawrócę. I to jakby męczy się ten traktor tym siewnikiem. Nie wiem czemu. Pomocnik B ma prawie pełny zbiornik 80%. Okej. Spoko. I widzicie? 3, 4 razy 5 nawet przecinek na sekundę to teraz tutaj zrobiło mi. Ciekawe, czym to jest spowodowane, naprawdę. Nie wiem. Ale to nie jest powód, żeby przerywać odcinek, bo będę z tym teraz walczyć. Jest to ciekawe. Będę z tym walczyć, kurde, z pół godziny, dlaczego mi tak to przerywa. Ale tutaj tak normalnie wiesz, wszystko kit, poczekaj, coś sprawdzę. Komputer się pytaje wszystko, co tylko może. Czyli kit. Nie wiem, co jest grane. Czy to wina gry? To chyba jest wina, słuchajcie, gry. Tak mi się wydaje. Będę musiał zobaczyć aktualizację, bo czy jakieś mody są do zaktualizowania, bo jakieś mody mam. Fajnie, jechałem, a tylko nie włączyłem tutaj w ogóle... Nie włączyłem tutaj w ogóle siewnika. Nie no. Super, naprawdę super z mojej strony. Dobra, niech na razie tutaj pracownik jedzie teraz, a ja zajmę się tutaj pracownikiem. Czyli Tatrą tutaj jemu podjadę, niech się opróżni z tymi burakami. I tak no 3, 4, 3 chyba, co? A po 4. Raz ma tutaj przejechane. No, czyli ładnie. Kicior, niech się opróżni. A tutaj ogólnie ta maszyna ja bym umył. A jak tutaj w ogóle jest ta przyczepa tutaj? Umyta czy nie jest umyta? Jest umyta. Czekajcie, tam pracownicy niech pracują. Ja sobie tutaj zrobię minimalny porządek na gospodarstwie, bo tutaj, no jakby nie mówiąc, syf się stał. Mówię jakoś inaczej zaparkować sobie tą przyczepą.
Okej, i teraz sobie tutaj tak wjechać sobie po ten daszek tej stodoły? Tak, chyba stodoły. Tak sobie tak tutaj, tak przy ścianie zaparkować. Ale to idzie zrobić. Tylko trzeba się chcieć. Woda będzie stała kapała do maszyny. O kurde, to nie jest dobry pomysł. Ale cóż, to jest gra, nie real. O. No i tak może przyczepa się tutaj śmiało stać. Tutaj opryskiwacz bym jeszcze zabrał ze sobą, bo też jest usyfiony cały. A co ja mam tutaj w tym opryskiwaczu? Płynny nawóz, okej, ale umyte maszyny mogą być jak najbardziej. To tutaj w ogóle w tym nie przeszkadza. Czyli wyłączamy traktorka i myjemy. Nie wiem, czy kiedyśkolwiek w tej serii jeszcze myłem maszyny od brudu, ale ogólnie jak maszyny są czyste i nie są one brudne, to naprawdę lepiej się nimi tutaj jeździ i pracuje i gra. Przyjemniejsza gra od razu w ogóle jest. Obciążnik też, bo tutaj cały usypiony. No to będzie tutaj, słuchajcie, super. Ogólnie to, co słyszałem, to w Farmingu 22 jest będzie taka opcja, żeby dać i mówię nie dać, tylko żeby dbać o zwierzęta, żeby oni były czyste, bo inaczej będą nam stychały. To co ja się jeszcze dowiedziałem ostatnio, taki malutki spoilerek sobie zrobiłem, to wam powiem, że będzie więcej zabawy niż myślałem, ale oczywiście to farmingi u mnie na kanale nie poumierają, ponieważ 13, 19 będzie prowadzona na pewno. Oczywiście 11 to dawno, czy 13, 13 dawno nie było odcinka, ale się pojawi. Po czym mógłby nie powrócić do starych czasów? Można, można. Dobra, to co? Więcej siewników nie mam, aby mógł dalej tutaj coś ogarnąć, ale oczywiście nie będę się rozpędzał, bo tutaj pracownicy zabierają troszeczkę tego wszystkiego. To niech tutaj pracuje, a ja sobie to troszeczkę teraz kontrakt powykonuję. I widzicie, jaki on tutaj omijak zostawił? Mam nadzieję, że ten omijak nie wpłynie na ilość wykonywanego procenta zadania. Mam nadzieję, że to będzie tutaj w sam raz. Przynajmniej taką mam nadzieję. I słuchajcie, żeby nie było, że tutaj coś się powtarza, to Ja oczywiście sobie ten kontrakt wykonam sobie tak poza odcinkiem. I pola też przygotuję sobie tak poza odcinkiem. I zobaczymy, co będzie w kolejnym odcinku. Bo nie mogę wam tego sam powiedzieć, bo nie wiem. I tak naprawdę sam też nie wiem, dlaczego są czasem takie przecinki w tej grze. Kilka razy te przecinki były, ale no nie mogę się do tego przyzwyczaić. Nagrywanie jest płynne, to chyba coś z grą jest nie tak. Będę musiał jeszcze raz sprawdzić aktualizację wszystkich modyfikacji, bo nie wiem. Bo aktualizacja gry to nie wiem, czy jest potrzebna, czy nie. Możecie mi napisać w komentarzu, co popijam sobie. Bo czemu by nie? W ogóle zapomniałem wam włączyć światełko na kamerkę, ale no cóż. Nie o wszystkim człowiek pamięta. No tutaj mogę chyba spokojnie nawet tak zawrócić, gdzieś tak właśnie widzę. No, jest kabiny kopać buraki. Taka przyjemniejsza robota jest to, co zauważyłem. Czyli jest git. Można tak to stwierdzić. To pole, nie no. Nie wiem, ile odcinków bym musiał poświęcić, jak ja bym miał to wszystko robić na odcinku. Czyli w skrócie mówiąc, słuchajcie, muszę to powiedzieć, że takie duże kontrakty ja będę wykonywał poza odcinkiem, a później na transmisji na żywo. Zobaczymy. Na pewno większość będę robić poza odcinkiem, poza kamerą, żeby tak sobie po prostu samemu pograć. Wszystko jest do zrobienia. Tylko trzeba tutaj jakoś tak to ogarnąć. Pomocnik to został przez coś zablokowany. Czyżby tam są te drzewa? Oczywiście. Te drzewa tutaj denerwują i denerwować się raczej będą. Jak on tutaj się zablokował? Przez pień. Tak, przez pień i przez drzewo. I to będzie właśnie w tym to wkurzało się. No okej. Dobra. Tutaj dalej zatrudnię pracownika. To przy granicy. Niech pracuje. Słuchajcie, ładnie tak zatrudnię tak prosto, aby się. Tu nie ma opcji, żeby pracownik został zablokowany. Proszę mi tutaj gra oczywiście nie trollować, bo... I patrz. Co za cholerstwo. Teraz. Pojedzie? Pojedzie. Ile się musisz przemęczyć, żeby pracownik z tobą normalnie współpracował? Noż cholera, no.
Dobra, tutaj mogę ten zbiornik do końca dokończyć. No i tak jak widzicie, to albo będzie livestream. Zależy, ile zrobię za kamerą teraz, po odcinku ile zrobię, ale zobaczymy. Albo będzie live z tych prac, albo zrobię to poza kamerą. Nie wiem, na jaki dzień to przypadnie i na którą godzinę to w ogóle przypadnie. Ale wszystko jest tutaj do zrobienia. No chyba, że tak dwa przejazdy mi się wydaje, że na spokojnie tutaj pójdzie zrobić. Jak nie lepiej. Bo zanim ja dotrze do kupna tego kombajnu, to trochę minie. Ale kurde, na kanale będzie seryjnie dużo się działo. Jak ja tak to widzę, jak to będzie na kanale Farming 19, 22, 13, GTA 5, fabuła to kończyć trzeba, Minecrafta trzeba ogarnąć do końca dwa serie, jak nie lepiej. Jeszcze inne gierki mam na głowie, kurka, tutaj naprawdę jest co robić, tylko potrzeba na to czasu. No, więc to jest kicior. Prawie 100% pełnego zbiornika kombajnu, ale on tutaj mieści 42, 45 tonów chyba będzie mieścił ten kombajn, tego buraka. No bo 45 litrów, to chyba 100 litry liczone nawet. Chyba tak. Dobra. Taśmociąg wyciągnij, czyli wyłóż. Podjadę sobie Tatrą i zobaczymy, jak tam pracownik, co tam pracuje tam na polu, jak tam zasiewa. I to słuchajcie, w tym odcinku będzie chyba to na wszystko, bo jak widzicie, nic takiego interesującego nie mam, bo będę robić cały czas to samo. I tak jak właśnie mówiłem, albo będzie transmisja na żywo, albo zrobię to poza kamerą. Zobaczymy. I też sobie ten burak cukrowy opróżnię sobie tak poza kamerą. To mogę zakończyć pracę, bo będę robił cały czas to samo, także nie wiem, czy jest sens do pokazywania. I tutaj pracownik też będzie zasiewał. Więcej pracowników jak jeden nie będę zatrudniał, no chyba że dwóch pracowników na krótką chwilę, to tak. No okej, słuchajcie, widzimy się przy kolejnych zbiorach z farminga, jeśli chodzi o pszenicę i o owies. A tam zobaczymy, jak uda mi się to z tym kontraktem zrobić.
I muszę ogarnąć te przecinki w tej grze, bo komputer jest wydajny, a to jest coś związane z grą. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli odcinek się Wam spodobał, zostawcie łapkę w górę. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji kanału wraz z dzwoneczkiem, bo na kanale będzie się działo. I widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Do usłyszenia i do zobaczenia. Aha, i zerknijcie w opis pod filmem, bo tam są różne ciekawe informacje oraz linki. Do zobaczenia. Cześć.